Pałac Prezydencki. Tusk wchodzi punktualnie, kręci się przez dwie minuty i siada. Dopiero kilka minut później pojawia się Karol Nawrocki. Krótka rozmowa, koniec przed godziną trzynastą. I teraz clue. Miało być tak, że z Donaldem Trumpem rozmawiać będzie Donald Tusk. Wyszło inaczej. We wtorek tuż przed północą Amerykanie zmienili skład na prezydent z prezydentem. Efekt? W środę poszły trzy łączności. Najpierw kameralne spotkanie europejskich liderów z Wołodymirem Zełenskim. Tu Donald Tusk był obecny. Potem telekonferencja z Trumpem i Zełenskim. Polskę reprezentował wtedy prezydent Karol Nawrocki. A na koniec szeroka narada trzydziestu przywódców, również z udziałem Donalda Tuska. Ministerstwo Spraw Zagranicznych uspokaja. Przekaz był wspólny. Pałac mówi zgodnie z rządową instrukcją, a stawka na Alaskę jest jasna. Po pierwsze, żadnych ram pokoju ponad głowami Ukrainy. Po drugie, o granicach Ukrainy decyduje Kijów. Zełenski musi siedzieć przy stole. A po trzecie, zero nagród dla agresora, żadnych obietnic typu nigdy w Unii Europejskiej czy nigdy w NATO. Trump ma po spotkaniu z Putinem szybko zdać relację Europejczykom w nocy z piątku na sobotę albo w sobotni poranek czasu polskiego. Pytanie na dziś brzmi, czy Warszawa naprawdę mówi jednym głosem tuż przed najtrudniejszymi rozmowami, czy to tylko krótka pauza w krajowej rozgrywce? Dajcie znać, co myślicie w komentarzu.